Czego dusza pragnie? Wierci się i rwie. Spokojne, proste życie mi przerywa. Wciąż się upomina o swoje. A ja? Co ja mam zrobić? Ja chcę tylko żyć, uszczęśliwiać innych. Czy sam jestem szczęśliwy? Bywam. Czy jestem spełniony? A kto jest? Czy szczęście zależy od kogoś, czy tylko ode mnie? Czy mogę postanowić, że chcę być szczęśliwy, czy jednak musi się coś zadziać? Czy mam na to czekać, czy sam działać? Po co to wszystko? Ja chciałem tylko kochać mocno i do końca. Dlaczego koniec ma być już teraz? Przecież dalej żyjemy. A może nigdy nie żyliśmy? Nie wiem. Za dużo niewiadomych. Usiądę na kamieniu i pomyślę. Zapytam serca, co naprawdę czuję.